Bardzo serdecznie na moim kolejnym odcinku z Tofikiem. Tak, jak widzicie już, yy, mi możecie zauważyć, to Tofik je kość i tak jest, można <laughs> yy, powiedzieć, zainteresowany bardzo tą kością, więc niech popatrzy się w ogóle. Yy, więc nie popatrzy się w ogóle na ekranik. Halo Tofik. No, on nie słyszy teraz. Yy, no. Także yy, on teraz jest, można tak powiedzieć, zajęty. On ma swoją pracę, ale mu nie płacą za to, bo... No bo <laughs> nie wiem, no bo po prostu nie lubią, nie chcą mu płacić. A to jest przecież nasz Superman, który nas ratuje. <laughs> X D. No dobra, jest taki piesio. Piesio. No, piesio, chodź tu do mnie, piesio. Tak, to jest jego łapka, łapka. Poczekajcie. Zobaczcie, udało mi się nagrać jego łapki. Zobaczcie. One tak wyglądają. Są słodkie. O, takie. Fajne, co nie? Dobrze, dobrze. O. W czasie tego, że Tofik yy, właśnie gryzie, no to zdążyliśmy właśnie nagrać mu piękną łapkę, bo chociaż yy, rzadko piesek daje łapkę
Dwa, dwa, trzy, dwa, dwa.
nagrać, no także myślę, że Wam się podobał. Nagrałam właśnie Toficzka. No to pa!